Dziś w gawędach historycznych o ulicy Topolowej, to tak na sześćsetlecie Łodzi, wracamy do czasów bardzo zamierzchłych. W ogóle nie wiem, czy wszyscy wiedzą, gdzie się znajdujemy. To jest osiedle Wielkopolska, tam jest kawałek dalej ulica Wielkopolska. Tam są tyły szkoły i tu właśnie przez wiele lat była ulica Topolowa. To jest ślad dawnego traktu, który łączył centrum Łodzi z Żabieńcem. Jeszcze w ogóle przed dziewiętnastym wiekiem, nim zbudowano ulicę Aleksandrowską, która łączy tu dalej Żabieniec z centrum Łodzi i dalej idzie oczywiście do Teofilowa, na Teofilów, do Aleksandrowa. Pamiętajmy, że Żabieniec jest dosyć starą wsią, ona jeszcze z osiemnastego wieku pochodzi i jakoś taki trakt musiał łączyć to z tą starą rolniczą Łodzią. To była resztka traktu, która jeszcze została nawet w okresie międzywojennym i w okresie międzywojennym, to zresztą widać o, na tej mapie. I w okresie międzywojennym nadano temu fragmentowi ulicy nazwę ulicy Topolowej. Tu były takie domy, dwa z nich jeszcze zostały. Trochę było gospodarstw rolnych tam na południe po tej stronie. I tak trwało to do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Oczywiście zmiany okupacyjne pomijam. Ta ulica, pierwszy problem z Topolową pojawił się wtedy, dlatego że były dwie ulice Topolowe po przyłą-, na terenach przyłączonych w czterdziestym piątym roku, to znaczy na Rokiciu była jedna i na Stokach druga, ale ten problem rozwiązano, ta Topolowa została. Prawdziwe problemy pojawiły się dopiero, gdy zaczęła się budowa osiedla Wielkopolska, to w latach sześćdziesiątych. Ta ulica uległa znacznemu skróceniu, większość zabudowy zniknęła. Te dwa budynki z numerami ulicy Topolowej zostały i tak naprawdę przetrwały. Budynki przetrwały nadal, ale numery przetrwały do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, kiedy nastąpiło przyłączenie Nowosolnej. I tam ta nazwa Topolowa okazała się potrzebna. Chodziło o ulicę Lipową, którą, która była na, na terenie Nowosolnej i oczywiście wiadomo, jest ulica Lipowa również w centrum, nie mogła być Lipowa druga w Nowosolnej. Poszukiwano jakiejś nazwy, doszli do tego, że w zasadzie nazwa Topolowa jest wolna, tylko zostały te dwa domy i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku te domy przerejestrowano, czyli tu przestała funkcjonować ulica Topolowa. Domy przerejestrowano na dosyć nietypowe numery, Turoszowska jeden A i jeden B. Zresztą jak ktoś pójdzie tam w stronę ulicy Turoszowskiej, to zobaczy, że jest nawet taka tablica kierunkowa, ale tu jest reszta resztka dawnej ulicy Topolowej, resztka dawnego traktu łączącego centrum Łodzi z Żabieńcem.